Siemaneczko, cześć. Na sam start chcę wam powiedzieć, że dwie osoby już wygrały skinka. Są tutaj Hydra Glovesy, które wygrał Samurajek oraz A K czterdzieści siedem Slate. No tak go dołożyłem, żeby tylko był. Wygrał go Kuniol już chyba drugi raz. Tak jest, Kuniol też wygrał u mnie Player dwa. Więc widzicie, można tutaj u mnie wygrać. Zostały tu jeszcze trzy skinki. Może coś dodamy dzisiaj, może nie, zobaczymy pod koniec. Pamiętajcie, żeby grać o te skiny, trzeba wpłacić przynajmniej dyszkę z moim kodem, czyli kodem Bartones. I też pamiętajcie, że z kodem Bartones macie przykładowo dychę za friko, jeśli sobie wpłacicie stóweczkę, oraz drugą dychę w skinach. Tu macie punkciki, które sobie możecie wymienić. Ja na przykład tu mam osiemdziesiąt dwa tysiące punktów, dziewięćset dwanaście, co daje mi za darmo A W P Cortikerę za stóweczkę. Pamiętajcie też, że jak robicie bitwy z moim kodem, to dostajecie takie tokeny. Ja mam sześćdziesiąt osiem tysięcy, mogę sobie kupić tego Redline'a. No i pamiętajcie też oczywiście o komentowaniu i lajkowaniu. Dobra, zaczynamy. Mamy dwa tysiące dwieście złotych. Na sam start może dołączymy sobie tutaj tak na farta bitewka za stóweczkę na czterech. Tylko ciekawe, czy ktoś dołączy. Jest no name. Dobra, sprawdźmy, co tutaj fajnego wyleci. Pierwszy skinek dla nas. No nie, dobra, jest tutaj Slate za osiemnaście, ale jesteśmy na drugim miejscu, więc jeszcze nic straconego. Okej, no tutaj ten Glock będzie pewnie droższy. No prawie tyle samo kosztuje. Ogólnie tu będzie fajny proficik, więc fajnie jak to wygramy, ale no brakuje nam jeszcze, słuchajcie, siedem złotych w sumie. To nie tak dużo, ale procentówka, która nikomu nic nie daje. Niestety tutaj Louis Stan wygrywa dwieście złotych. Widziałem, że są nowe skrzyneczki. Tak jest, jest Neon Glow Case, a sprawdźmy sobie w sumie. Na buście sześćdziesiąt trzy złote daje nam sześćdziesiąt jeden. Można powiedzieć, że na zero. Otwórzmy jeszcze raz. No tutaj na minus i ostatni raz minus. Jeszcze raz. No też minus. Idziemy dalej. Neon Glow Case. Damy sobie też na buście trzy. One już kosztują sto dwadzieścia sześć złotych, więc sprawdźmy. Ok, razy dwa, zajebiście. Otwórz ponownie. No tutaj już minus i uwaga, też minus. Tu również. I ostatnia, najdroższa, czterdzieści dwa złote. Damy sobie na buście, trzy skrzyneczki kosztują dwieście pięćdziesiąt dwa złote. Sprawdźmy. Z pierwszych trzech, no sto pięćdziesiąt na minus, z drugich to samo, z trzecich też i ostatnia, no minusik. No i dobra, pójdźmy sobie może na bitewki, dołączymy tutaj dwie skrzyneczki na buście, nie, to są na Jester modzie. Możemy tu wygrać za tysiąc czterysta złotych rękawiczki, ale sprawdźmy, bo to jest bitwa na trzech i uwaga, z pierwszej leci tutaj dla nas, ale to nie jest takie drogie, trzydzieści złotych i uwaga, druga. No i przegrywamy to, Adrian, no jest na lekkim plusie, ale to też nic takiego. Dołączymy sobie może tutaj, ale sprawdzimy sobie tak szybko moje bitwy.
Mamy to, mamy to, więc zobaczmy, co tutaj fajnego poleciało nam. No przegrywamy, ale jak dobrze widzieliśmy, końcowo ta bitwa jest wygrana, więc ja się tutaj nie obawiam, ale pytanie też, ile tutaj będzie na plus i co takiego mi wypadnie, że przebijemy Michaela. Dobra, bo to jest w sumie dwadzieścia złotych ponad różnicy, teraz to ponad trzydzieści. Chyba to jest takie drogie. Tak jest, Decimator za osiemdziesiąt dwa złote. Jeszcze mam tutaj Kislofa i ostatnia daje nam, no tutaj jakieś takie, takie, to, takie, takie, takie. Dobra, mamy pięćset złotych z dwustu, więc zajebiście. Dołączymy sobie tutaj tak na farta, na szybkości, procentóweczka. No i chyba to przegrywamy. Tak, on ma drożej. No kurde, profit fajny, tak, tak szczerze mówiąc. Ale no nie dla nas. Sprawdźmy sobie może te nowe skrzyneczki na bitewkach. Damy sobie Jester Mode, nie, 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 innym razem może. Yy, jeszcze damy sobie tą oraz tą najdroższą, czterdzieści chyba dwa złote kosztowała. O, mam czterdzieści dwa złote, tak jest. Na buście damy sobie pięć. No i sprawdźmy. Bitewka na dwóch. Od razu tutaj Bartolo wbija, więc powodzonka. No ale dla nas to będzie. To będzie dla nas, tak czuję. Patrzcie to, Bayonet Doppler Ruby za dwadzieścia jeden koła ponad. Fajnie jakby wyleciał. O, tutaj ta A W P już jest pewnie droższa. Tak jest, osiem dyszek. Dobra, wychodzimy na prowadzenie, ale jeszcze najdroższe skrzynki są przed nami, więc nie ma co się cieszyć i pamiętajcie, że bitwa kosztowała sześćset, no prawie siedemset złotych, więc fajnie jakby się to zwróciło. Mamy dwieście złotych, on ma osiemdziesiąt dwa. No, różnica jest spoko, teraz lekko podgoni... Nie, nie, w sumie nie. dwadzieścia złotych tylko dostał. I uwaga, teraz te drogie skrzynki. Coś tak czuję, że nie będzie nawet zwrotki, albo możemy nawet to przegrać, bo tutaj ziomek nas dogania, pięć dyszek jest różnicy. Yy, Okej, no tutaj nic takiego. Dwie skrzynki, dwie skrzyneczki. O kurwa. O kurwa. A nie, dobra, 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 już myślałem, że... Nasze, nasze! Dobra, o kurwa, jaki fart, ale fart. Mamy tysiaka z sześćset, zajebiście. Dołączamy tutaj. Ej, to był taki fart, już myślałem, że to jest przejebana bitwa. Ale paręnaście złotych był, o kurwa, co on dostał. Za sześćset złotych Digla? Co za Digel? Pilot? Pierwszy raz to widzę, tak szczerze mówiąc. Nie patrzymy na to, idziemy dalej. Wiecie co, zrobię chyba Olina. Zróbmy sobie jakieś fajne skrzyneczki, tylko może nie te, co już otwieraliśmy, coś innego. Ja bym sobie stestował Eagles Case'a. Damy sobie zwykłe i też na buście. Tutaj do fulla idealnie i zobaczmy, bo szczerze jak to wygramy, to może być naprawdę fajny proficik. Ale właśnie, żeby to wygrać, daliśmy sobie bota Emily. Zobaczmy, z pierwszej chyba dla nas. No tak, ale tylko dycha różnicy. Druga to już chyba stóweczka, tak? No sześćdziesiąt sześć, stan field tested, mogło być lepiej. Tutaj też field tested. No dobra, dobra, robimy sobie teraz przewagę, ale pamiętajcie, teraz są najmocniejsze skrzyneczki, bo są na buście i dostajemy Cortikera za prawie trzy. O kurwa!
To jest to, to jest to właśnie. Ej, dobra, ale farcik. Sprzedajemy sobie to, mamy dwa i pół tysiąca. Zajebiście, startowaliśmy chyba z dwójką, może nawet nie, więc myślę, że jest plusik. Pamiętajcie, że mam giveawaya na tutaj te trzy skiny, jest tutaj wśród nich A W P Containment Breach za trzysta dwadzieścia złotych. Pamiętajcie, że rękawiczki wygrał Samurajek, więc tutaj gratulacje dla niego, ale możecie wy wygrać tą resztę skinów. Pamiętajcie, kodzik Bartones wpłata przynajmniej dyszkę i jesteście w grze. I pamiętajcie też, żeby komentować i lajkować. A my widzimy się jutro. Cześć!